Cześć, z tej strony Hubert z kanału Pełna Kulturka. I dziś zapraszam Was na odcinek o pół człowieku, pół kontrowersji. Przed Wami Marilyn Manson. Ten odcinek przybierze nieco inną formę niż ostatni. Skupimy się w nim bowiem na jednej z historii Marilyna Mansona z dzieciństwa, kilkanaście lat przed tym, jak został okrzyknięty antychrystem i najbardziej kontrowersyjnym muzykiem na globie. Chciałbym również na wstępie zaznaczyć, że głównym dostarczycielem informacji była dla mnie tutaj książka pod tytułem Trudna droga z piekła, autorstwa Mansona i Neila Straussa. Cofamy się do roku 1982 i sytuacji, od której Marilyn Manson zaczyna swoją autobiografię. Brian Warner, bo tak naprawdę nazywa się Marilyn Manson, miał wtedy 13 lat. Wspomina, że uosobieniem piekła była dla niego piwnica jego dziadka. Miejsce to opisuje jako pełne brudu, z chociażby puszkami po piwie walającymi się po podłodze. W piwnicy po bardziej dogłębnym śledztwie Briana i jego kuzyna Chucka odnaleziono również 10 puszek od farby. W każdej z nich mieściło się nic innego jak około 20 filmów pornograficznych zgranych na taśmy. Chłopcy polubili zabawę w detektywów i każdego dnia po szkole odkrywali w piwnicy coraz to nowe rzeczy. Podczas kolejnych dni odkryli m.in. stos czarno-białych fotografii przedstawiających stosunki sodomistyczne, przedstawiające głównie kobiety odbywające stosunki płciowe ze zwierzętami, rozmaite czasopisma erotyczne, damską bieliznę oraz kolekcję sztucznych penisów. Manson wspomina w swojej autobiografii, że dziadek nie mógł mówić, albowiem przeszedł operację raka krtani i zamiast realnego głosu słychać było, jak opisuje Brian, urywany poświst, jaki wydobywał się z metalowej rurki umieszczonej w jego gardle. Chłopcy pewnego razu zakradli się do piwnicy i czekali na dziadka, ponieważ chcieli go nakryć na tym, co tam robi, przesiadując w samotności. Miał on bowiem w zwyczaju często wybierać się do piwnicy i przesiadywać tam godzinami, a w tle było słychać jego dyszenie i dźwięk kolejek elektrycznych, które jeździły po makiecie stojącej na stole ze sklejki. Zakładam, że żadne słowa nie oddadzą owej akcji lepiej niż te, jakimi dysponuje sam Manson w swojej autobiografii. Posłuchajcie więc. Chad i ja zamarliśmy na moment, potem Chad złapał mnie za rękę i daliśmy nura pod stół ze sklejki, na którym stała makieta i kolejki elektryczne dziadka. Zdążyliśmy w samą porę, bo w tym samym momencie usłyszeliśmy kroki dziadka u stóp schodów. Podłoga pokryta była akcesoriami do budowy kolejek, głównie sosnowym igliwiem i sztucznym śniegiem. Przypominało mi to rozdeptane pączki z cukrem pudrem. Sosnowe igły kłuły nas w łokcie, a zapach przyprawiał mdłości. Oddychaliśmy ciężko. Ale dziadek chyba nie zauważył tego, ani na pół otwartej szuflady. Słyszeliśmy, jak się porusza, dysząc przez swoją dziurę w gardle. Potem rozległo się pstryknięcie i kolejki ruszyły po torach. Tuż przed nami na podłodze ukazały się czarne, skórzane buty dziadka. Nie widzieliśmy jego kolan, ale wiedzieliśmy, że usiadł. Powoli jego nogi zaczęły szurać po podłodze, jakby na skutek gwałtownego kołysania się na krześle, a oddech stał się głośniejszy od stukania kolejek. Nie potrafię opisać dźwięków wydobywających się z jego bezużytecznej krtani. Najbardziej odpowiednie wydaje mi się porównanie ze starą, zepsutą kosiarką do trawy, którą ktoś nadaremnie usiłuje uruchomić. Ale dźwięki te, dochodzące z ludzkiego gardła, brzmiały przerażająco.
Po 10 minutach takich tortur usłyszeliśmy głos babci dochodzący ze szczytu schodów.
Na Boga żywego!
Musiała tak krzyczeć już od jakiegoś czasu. Pociągi zatrzymały się, a stopy przestały szurać.
Co ty tam wyrabiasz, Jack?
Wrzasnęła. Dziadek warknął coś do niej przez swoją rurkę, wyraźnie niezadowolony.
Jack, możesz pójść do Hajniego? Skończyła nam się oranżada.
Dziadek znów odburknął, tym razem naprawdę zły. Przez chwilę pozostał w bezruchu, jak gdyby zastanawiając się, czy powinien iść, czy nie. W końcu podniósł się wolno. Byliśmy uratowani. Przyznacie chyba, że ten fragment jest dość jednoznaczny i wzbudza mieszane odczucia. Jako że książka rozpoczyna się ową historią, zostaje ona w pamięci na długo. Trzeba również przyznać, że doświadczenie niebagatelne, które musiało mocno wpłynąć na psychikę dorastającego Briana. Marilyn Manson to niesamowicie ciekawa persona i historie z jego życia, choć kontrowersyjne i nierzadko po prostu obrzydliwe, są, trzeba przyznać, nietypowe. Jeżeli chcecie, abyśmy ja lub Bartek stworzyli kolejny odcinek w takiej formie, przytaczający ciekawe historie z życia Marilyna Mansona lub innych gwiazd popkultury, dajcie znać w komentarzu. Będziemy również niesamowicie wdzięczni za wsparcie nas łapką w górę oraz subskrypcją. Chcemy albowiem budować fajną społeczność również tutaj na YouTubie. Ponadto w opisie tego filmu znajdziecie linki do naszego Instagrama z ciekawostkami, grupy na Facebooku oraz podcastu Historie Legend, w którym opowiadamy Wam biografię ikonicznych postaci ze świata filmu i muzyki w dłuższej, kilkudziesięciominutowej formie. Dzięki za obecność i do następnego.